Dobry.
Cześć widzowie. Dzisiaj gramy samemu. Gram samemu i dzisiaj zabarwimy sobie naszą tarczę. O, mam cztery bloki żelaza, więc zaraz zrobimy sobie golema. Tak, golema. Poczekajcie, gdzie ta, gdzie ta cała wełna? O, tutaj. Potrzebuję raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I teraz robimy biały sztandar. O! Tylko nie mam patyczków. Dobra, i teraz robimy biały sztandar. O, i barwimy sobie naszą tarczę. Czemu ja mam dwie tarcze? A, bo jedną tak. Jedną e, chyba dla fana. O, i patrzcie, teraz jestem cały na biało. Cały na biało jestem, ale mocny jestem, ha, ha, ha. O, noc.
Ja tam tu walczę sobie z zombiakami.
No dobrze, dzisiaj mamy plan, żeby porozmnażać trochę nasze króweczki yy, i zebrać pole nasze, bo ja widziałem, że na naszym polu jest dużo plonów. Papa, szkielecie. Tutaj urosły nam drzewka. <coughs> Więc mamy świetne źródło e, drewna tutaj, taki prywatny lasek jakby. <clears throat>
<laughs> Zawsze, zawsze.
Nasz, zawsze tu spadam. No. A, nie zepsuła mi się tarcza. Znaczy ta e, zbroja ani trochę. Fajnie.
Bo sobie odnowię.
Jedną tarczę mam zapasową. Zwykle tak lu- lubię sobie. O, właśnie. Zbieramy. Kilka staków na pewno z tego będzie. Sadzenie jest o wiele nudniejsze niż zbieranie. Ja to mieczem robię? Dobra, zbieram do staka.
To
Albo do dwóch.
do dwóch.
A jeszcze tu jest i tam. Trochę się tego na pewno nazbiera. Dobra, tyle starczy. Matko, ile mam teraz tych nasion?
Mm.
O ja.
Jedna.
Już chyba za dużo.
A właśnie, bardzo polecam youtubera Szpiegola, bo od niego się naprawdę dużo nauczyłem. W poradnikach Minecraft nauczyłem się, jak przeżyć w Netherze, bo w Netherze jest, jed-, w Netherze jest jednak niebezpiecznie dość.
Bo jest fajne. To prawda. Bo jest fajne.
A właśnie ja chciałbym, nie wiem, może znaleźć biom Deep Dark. I bo bardzo chciałbym znaleźć Wardena.
Wajder ma pięćset zyk.
Tak właśnie, Warden ma pięćset żyć, więc jest silniejszy niż golem, a trzysta plus trzysta. Myślę, że dwa golemy pokonałyby Wardena.
Nie.
Ale szko-, a, to nie tutaj jest nasza farma. Kurczę, mylę się. Mylę się. A właśnie, ustaliliśmy, ustaliłem nazwę naszej wioski. Niech to będą Wojtkowice. Krowy wyłażą! Sio! Nie wyłażcie. No, wchodź. Chodź, krówka. Dalej. Właź, no. Albo wyłaź, albo właź. Nie wyłaźcie. Nie. Niepotrzebnie jest ta furtka. Jak jakaś wyjdzie, to nie. Masz. Dobra. Macie tutaj. Ej, jak? Macie, dajcie level, dajcie level, dajcie level.
Dajcie.
Hop, hop. Levela dajcie trochę. No dajcie levela.
Kochają cię.
Okej, biorę sobie ten stack i idę je rozmnażać. O, trzeci level. No, dajcie mi ten.
O, oni będą iść za tobą. One będą. Ej, bo tak, bo tak, pójdź, pójdź poza płot. Ej, one idą za tobą wszystkie.
Tak, idą za mną wszystkie.
Ej, no to pójdź, no to pójdź poza bramę, okej?
O, chyba już wszystkie rozmnożyłem, jak się dało. Potrzebuję tutaj więcej tych krów.
Okay?
Co się tu dzieje? Co tu się dzieje? To małe mi nie dają levela. Dlatego ja chcę rozmnożyć duże.
No bo ty uciekaj tych krów.
Dobra, ale czekajcie, czekajcie, czekajcie. No, już muszę uciekać stąd, bo wyłażą! Auć. O, zła mi się nadal nie zniszczyła?
No bo to jest.
Jakoś mocno ta zbroja się.
O, kurczaczek się zespił.
Jeszcze raz.
Czaczek, czaczek. O, tutaj mamy... Czemu takie dziwne to drzewo?
Ej, Wojtek.
Czekajcie, bo ja chciałem skraftować te klapy. Żeby można było wchodzić na klapę. Ta sprawa jest jakaś ultra mocna, nie psuje się.
To nie jeszcze raz zbroja.
Ale nie jest zbroja w całości. No dobra, tutaj mamy... A właśnie, chcę zrespić golema już. Natychmiast. A więc biorę sobie dynię wykrawaną, biorę sobie cztery żelaza.
Ale to będzie twój, to będzie twój golem.
No będzie mój. No.
Będzie cię lubił.
O nie!
Tylko kilometr. Dobrze, że wypadło.
O dobra, niech ten będzie. Nie będę już kilofa marnował. Tyk.
O.
Teraz pyk.
Masz swojego golema.
Sześć!
Nie, uder nie uderzaj go, on cię...
No właśnie nie mogę go wal walnąć, bo on walnie mnie. Tak, golem? Tak.
Ale to jest twój golem, on ciebie tylko chroni.
Nie, całą wioskę.
Naprawdę?
Ale ja niezbyt lubię golem, więc... O nie, nie mogę go uderzyć. Nie, ale ciągle tak latam, o. Jak go walnę, to będzie po mnie. E, czekajcie, ja chciałem klapę zrobić.
A jak się robi klatę?
No. E, czekajcie. To będą dwie. To będą cztery.
Gdzieś wtedy.
Dobra. Idziemy tam. Golem raczej nie wyjdzie. A właśnie, trzeba go jakoś nazwać. Ale nie mam niestety nie mam znacznika, a znacznika chyba się nie da zrobić.
Golem cię. Musisz mieć villagera.
Właśnie, chcieliśmy tu sprowadzić villagerów, ale... O, no. No. Głupie krowy. Psio. Psio. O, dobra. Jeden, dwa,
Gdzieś to spadnie? Gdzieś to spadnie?
trzy. Raczej nie.
To wtedy prosto do wody.
Cztery.
Jesteś pewien.
Przez to. Mało mam tych krów dość, ale...
A właśnie, mogę mieć teraz... To jest kozackim okiem, mogę mieć teraz mleko. Nie?
Jak? A ja wiem jak. Po prostu naciśnij krowę e, jakimś, e, właśnie nie wiem czym, wiadrem. I masz mleko.
Tak. Idę po mleko, że jak spotkam jakąś wiedźmę czy coś, czy haker we mnie rzuci, to mam um, wiadro mleka.
Jak
Albo nawet dwa.
Napełnij sobie dwa. I będziesz miał więcej. Tylko ja
Poczekaj, gdzie jest? Jesteś. Nazwę go chyba...
ochronię z golem.
Nie, no za długie. Geralt już jest, tak się nazywa jeden golem. Mleko. Mleko.
Nie chcę
Mam dwa wiadra mleka.
Jakby pies sobie je, to już nie będziesz miał. Ale będziesz miał od krowy.
Krowy są super. To chyba najlepsze zwierzątka. Dają wszystko, co trzeba.
Świnkę sobie psa.
Nie, dają jedzonko, dają mleko. Dają, e, dają, dają e, mm, skórę.
Skórę.
Tak, jeśli tutaj ten dom będzie Julka. Ale niestety, czemu tu jest taka dziura? No nie, znowu muszę iść po szkarłatne deski. Dobra, e, niestety Julkowi się popsuł tryb wieloosobowy. Widziałem, jak to naprawić, ale nie wiem, czy Julek ma właśnie to samo. Więc Julek może odejść z, Woja- z Wojtkowic.
No zawsze.
Smutna wiadomość, ale tak może się stać.
Nie możesz pierdolić to.
To było łóżko.
To
Kurczę, wszystko. Wszystko się psuje. Dobra, muszę ten. Dobra, yy, Julkowi dam czerwone łóżko. A, jeszcze trzy wełny. O, o ja. Nie będę miał już wełny. Kurczę, ta wełna idzie. Będę musiał też hodowlę sobie zrobić tych owiec.
obiec.
Yy, pyk, pyk. I teraz tyk, tyk. Czerwone łóżeczko.
Proszę barwić łóżko białe?
No da się.
To niemożliwe.
Możliwe.
Pójdź już tutaj spać.
Nie, ja zawsze śpię w moim domu. No nie, jak ja nienawidzę, jak są takie dziury. Nie wiadomo, kto je robi.
Ha, hej.
Co z tym hakerem? Dobrze, dzisiaj jestem sam.
Srojem.
O, zobaczmy, czy z maka da się zrobić. Znaczy, z tulipana. Da się. Ej, to ja mam czerwonego barwnika pod dostatkiem. Dobra, biorę sobie tutaj barwnik i idę spać.
Do którego?
Dobrze. Jak widzicie, jesteśmy już na wysokim poziomie. Gdzie jesteś? Golem, gdzie jesteś?
Golem sobie chodzi po wiosce zawsze.
A co jeśli uciekł? Tutaj jest wielka szczelina, mógł uciec. Golem! Nie uciekaj! No nie, on może być teraz wszędzie.
To posłuchaj go po wiosce.
Właśnie. Trzeba będzie chyba załatać tę dziurę. Mam mały render distance, nie wiem jak to zmienić. Nie, nie ma go! W wiosce go nie ma. Nie aż. Gera, golem.
Ej, uderz go!
Nie uderzę go.
Ale e, z jaja.
Dobry golem.
Uderz go, za jego głaskać.
Sio stąd, kurczaki, sio! Mówię sio!
A czemu?
Sio, kurczaki.
Co mnie chłodowałem?
Ej! W sumie mogę te kurczaki tam mieć. Skoro to jest tyle z kurczaków, to mogę mieć farmę kurczaków. Dobra, gdzie ta moja lina? Tutaj smycz. Wiecie, że <laughs> wiecie, że smycz w Bedrocku, w Minecrafcie Bedrock to jest e, postronek? Strasznie to głupie. No chodź tu.
Kurwa.
Kurczaki są chyba głupie. O, dobra. Oddawaj smycz.
I golema masz. No może gdzieś golema związać.
Mogę, ale po co?
Że ci nie uciekł.
No chodź tu. Chodź tu. Pięknie. Tyle wystarczy. Będziecie mi dawać jaja.
Ja? Nie, to, to mało.
No dobra, jeszcze ze dwa kurczaczki.
Nie, trzy.
Ale mam dwa, dwie smycze, a ja chcę to szybko załatwić. Dobra, o, jeszcze jeden kurczak jest. O, jajka. Fajnie. Ej, no kurde. To chodźcie.
No.
Drugi się zerwał ze smyczy. Znowu.
Dobra, no to nie wystarczy.
Dobra. Chodźcie tu. Chodźcie tu. Chodźcie tu, wy kurczaki. No. Właśnie. Co wy jakieś kombinacje szukacie? Tutaj. No chodź. Dobra, ty jeden grzeczny. A ten drugi. No właśnie tu, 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 właśnie tu. No właśnie tu. Och, no. No jeszcze. No i teraz dzięki temu, że będą mi składać jajka. O, już trzymam. Będę sobie respił nowe. Yy, smycz chowamy. O, jeszcze nasionka. Mam tu miejsce na nasionka. A tutaj mam. O, złożyliście jajko. Fajnie. I zbrojka mi się nie zniszczyła. Mam nową. Siemano, ge- golem. Może nazwę go jednak Geralt. O, właśnie byliśmy w Netherze i mamy właśnie takie kozackie rzeczy.
Skąd Franiu ma ty...
Teraz będzie czas dla Karolka.
Skąd Franiu ma takie koksy rzeczy? Kozak rzeczy. Dwa kości. Mączka kostna. Mm-hmm, mm-hmm. Trzy, sześć będzie. Dobra, idę do mojej tej. Kończymy powoli odcineczek.
Dla mnie.
Tylko zobaczymy, co my tu mamy do zaoferowania.
Mama, to dla mnie na moim komputerze. Na, na, na komputerze.
Kończymy odcineczek, zobaczymy, czy trochę nam chociaż urosło. Tyk, tyk.
Pięć minut.
No dobra. Okej. No to tak. Dziękuję za oglądanie. Oczywiście postarajcie się subskrybować mój kanał oraz zostawiać łapeczki w górę. No i co? Do zobaczenia.
Na zawsze.
Cześć!